Wypierać się po pierwsze, zaprzeczać powiązaniom, po drugie dezawuować, po trzecie ocalić własny tyłek.
Cichedi. Wiesz, co mnie królewsko, królewsko wkurwia? To, że kurwa plan, pod którym idziemy po aborcję, żeby wyrywać wyzwolone dupeczki, przerodzi się w jebane naprawianie świata. Co ja kurwa jestem? Bruce Willis w Armagedonie? Pierdolę to. Ja chciałem tylko proste, wyzwolone laseczki. Pigułka, aborcja, pigułka, aborcja i seks, jakby nie było jutra. Kurwa, pierdolę. Zaraz pogadam z tym na górze. Eddie, chodź.
Choć może na to nie wygląda, film ten jest w całości fikcją i nie powinien być brany poważnie. Jego intencją nie jest podżeganie, więc nie oceniajcie go w ten sposób. Taka ocena przypada Bogu i tylko Jemu. Krytycy, to dotyczy również was. Żartowałem.
I w ten oto prosty sposób zapraszamy Was na naszą kolejną recenzję.
Dogma.
Nie bierzcie tego filmu na serio i pamiętajcie, Bóg też ma poczucie humoru, inaczej nie stworzyłby dziobaka. Miłej zabawy.
Po dłuższej przerwie.
Nagrywamy kolejną recenzję.
No, dogma.
Gdybym miał fiuta, poszedłbym na laski, ale zrobimy coś innego. Mianowicie pójdziemy pozabijać.
<laughs>
Nie ciebie. Dogma.
Dlaczego Dogma? No ja generalnie uwielbiam filmy Kevina Smitha i powodów, dla których wybrałem Dogmę, ponieważ pierwszą recenzję wybierał Heviro i on wybrał Scotta Pilgrima.
No to
Tu będzie bardzo analogiczna sytuacja, teraz wybierałem ja. Wybrałem Dogmę z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, tak jak już powiedziałem, uwielbiam Kevina Smitha. Po drugie dlatego, że uwielbiam Alana Rickmana, który gra w tym filmie. I po trzecie dlatego, że to jest po prostu rewelacyjny, rewelacyjny film. Jakie jest moje zdanie? I tak jak w przypadku Scotta Pilgrima, to ja namówiłem Heviro do obejrzenia tego filmu. W przypadku Scotta było na odwrót, tak?
to nie było nam...
To on namówił mnie i
No, ale to nie było namówienie, to było tak, że przy każdym naszym spotkaniu, czy graliśmy, czy chlaliśmy, czy inne rzeczy robiliśmy, było tak. Paziu, Heviro, obejrz tą cholerną dogmę. Nie. Obejrz tą cholerną dogmę. Nie. Obejrz tą cholerną dogmę. Aż w końcu się złamałem i ją obejrzałem. Film mi się podoba, ale... Nie, aż...
generalnie nie słuchajcie go, bo on pierdzieli głupoty, a za mną siedzi Sophie.
Kut. Kut.
Zobaczcie, to jest Sophie.
To jest kut.
Film jest rewelacyjny i jego opinia nie ma znaczenia.
Tak jak i jego opinia.
Lubię Dogmę, ale nie do tego stopnia, że po prostu nie mogę pół roku przeżyć, jeżeli sobie znowu Dogmę nie obejrzę.
Ja nie mogę.
Dla mnie to jest film w porządku, ale to zacznijmy wszystko w jakimś takim pierwszym punkcie. Porozmawiamy o bohaterach, bo to jest chyba jeden z najsilniejszych punktów tego filmu.
Tak, no i mamy generalnie piątkę bohaterów pierwszoplanowych, tak można ich nazwać.
Pierwszą jest
Mamy tak jakby pierwszą, to jest główna, główna bohaterka, to jest Bethany.
główna Bethany. Dziewczyna, która nienawidzi Boga, ponieważ zabrał jej możliwość posiadania dzieci, męża.
Znaczy, no generalnie kobieta po przejściach.
Tak.
Straciła męża, ma wyciętą macicę, nie może mieć dzieci. Mąż odszedł od niej, bo nie mogła dać mu dzieci. Jest chrześcijanką, która co niedziela chodzi do kościoła, ale już nie wierzy.
Ale i ma najlepszą pracę dla takiej osoby.
Pracuje w klinice aborcyjnej.
Proszę, nie rób tego parę.
Morderczyni, usmażysz się w piekle. O, w mordę, papież. Gdzie?
Hey, talking about?
Jezu. Jesteś katoliczką, pogadaj z nimi.
You're Catholic, can't you talk to them?
They hate me more than you, no doubt.
Nienawidzą mnie bardziej niż ciebie.
At least you have an excuse, you're Jewish.
Jesteś Żydówką, masz wymówkę.
You don't know any better.
I don't think they're gonna go for that one. We already used that excuse when we killed Christ.
Użyliśmy jej zabijając Jezusa.
Mamy dwa wygnane anioły.
Bartleby i Loki, grani przez Bena Afflecka i Matta Damona.
Oboje dają radę. Z czego Loki jest aniołem zemsty, czyli gniewem Bożym.
Jest gniewem Bożym. Gniewem Bożym. Natomiast Bartleby jest chórzystą. <laughs>
Nie z Poznania, nie z Poznania.
Nie z Poznania. W poznańskich słowikach to on się nie udzielał. <laughs>
No, <laughs> nie. Dobra, dalsze postacie.
Jay i Cichy Bob. I to są rewelacyjne postaci moim zdaniem, bo jeśli kojarzycie filmy Kevina Smitha, to na pewno wiecie, że w większości filmów Kevina Smitha zawsze pojawia się Jay i Cichy Bob, przy czym Cichego Boba zawsze gra Kevin Smith.
I Cichy Bob.
Spadajcie stąd, braki. Widziałeś? Tylko dzieciaki, ale nieźle skopaliśmy im tyłki.
Did you see that shit, man? I know they were just kids, but we kicked their fucking puny asses.
To są postaci, to jest dwóch dealerów narkotyków, takich. Jay jest nadpobudliwym erotomanem gawędziarzem.
Jak to ładnie ująłeś.
Natomiast tak, no dużo mówi, mało <laughs> robi. Natomiast Cichy Bob jest po prostu cichy. On przez większość filmów Kevina Smitha właściwie nic nigdy nie mówi.
Nic nie robi. Nie mów.
A jeśli już coś mówi, to jest to Wow!
W ogóle szok na cały świat.
Szok i z reguły właśnie ma taką kwestię, która po prostu powala na nogi i jest kwintesencją całego filmu. No teraz schodzimy na postacie drugoplanowe. Aczkolwiek też istotne.
Najbardziej
I tutaj kochana przeze mnie postać Alana Rickmana, czyli Metatron, głos Boga.
Metatron, Boga.
Oto Metatron, posłaniec Najwyższego, głos Boga jedynego.
Sweet Jesus, do you have to use the whole can?
Jezu, musiałaś tym pryskać? Kim jesteś?
Who the fuck are you and what the fuck are you doing in my room?
Czego chcesz?
Just sit down on the bed and shut up.
Siadaj i milcz.
As I was saying prior to your firefighting episode,
Jak już wspomniałem, zanim mnie ugasiłaś,
I am the Metatron.
jestem Metatron.
Don't tell me the name doesn't ring a bell.
Nic ci to nie mówi?
You people.
O ludzie.
If there isn't a movie about it, it's not worth knowing, is it?
Nie było w telewizji, więc nie wiem.
Następnym bohaterem jest Azrael i Serendipity.
No tak, Azrael, o ile jest postacią ważną, to Serendipity tutaj obydwaj się, znaczy tutaj zgadzam się z Heviro zupełnie, jest postacią absolutnie tam niepotrzebną, po prostu Kevin Smith chyba na siłę próbował wepchnąć do filmu Salmę Hayek.
Jest wrzucona na...
Co robicie? Udowadniam mu, że nie jestem pedziem. Co?
I thought she looked familiar.
Wygląda znajomo. Kto?
Serendipity.
Serendipity.
I ta rola jest tylko po to, żeby powiedziała tak naprawdę jedno zdanie w samym filmie. Kto jest głównym złym i koniec. Tyle.
No, tak, dokładnie, dokładnie, bo no
Tyle zrobiła. Jaki jest w ogóle?
nie ma, no tak jakby brak jej tej postaci w filmie naprawdę nie zaszkodzi fabule, no.
No nie ma sensu. Zresztą tak samo jak Apostoła 13.
Nie no, Apostoł 13 moim zdaniem jest mega ważny.
Nie, on ma fajne teksty, ale kurde.
On jest mega ważny. On jest mega ważny, bo to jest, zobacz, to jest postać, która po pierwsze przekonuje Bethany do tego, że to, co się dzieje, jest naprawdę i tak jakby informuje ją, kim jest.
Ja już...
The nature of God and the virgin birth, those are leaps of faith.
Pochodzenie Jezusa może być niezrozumiałe, ale żeby uwierzyć, że mąż nie pieprzy żony, to naiwność.
But to believe a married couple never got down, well, that's just plain gullibility. Meaning?
Czyli w twoich komórkach są takie same chromosomy, jakie miał Jezus.
The blood that flows through your veins shares a chromosome or two at the genetic level with the one you call Jesus.
Bethany, jesteś pra, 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 bratanicą Jezusa Chrystusa.
You are the great, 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 great grandniece of Jesus Christ.
It's bullshit!
To bzdura.
Azrael jest głównym antagonistą tego filmu. To jest muza, która za to, że
Nie brał udziału
nie opowiedziała się po żadnej ze stron podczas wojny Boga z szatanem, została strącona do piekła.
podczas wojny z szatanem. Piekła. No i uciekła.
I z tego piekła udało jej się uciec i Azrael postanowił się zemścić.
And being that I can't even trust you enough to kill a woman, well, I'm left with no choice but to seek outside assistance in guarding said package.
Nie umiecie się pozbyć zwykłej baby. Muszę poprosić o pomoc kogoś z zewnątrz.
Zemścić. No i uknął intrygę, która zaczyna się...
Od tego, że Loki i Bartleby nieba.
Bartleby są wygnani z nieba i trafili do Wisconsin.
Bo na wieczność.
<laughs> Na wieczność.
Bo chłopaki sobie popili.
Back in the old days, God was vengeful and hot-tempered, and his wrath was borne by the angel of death named Loki.
Dawno temu Bóg był groźny i mściwy. Jego gniew reprezentował anioł śmierci, Loki.
Doesn't involve slaughter. So,
Ten,
very inebriated, Loki tells God he quits, throws down his fiery sword, and gives him the finger, which ruins it for
mocno wstawiony, idzie do Boga. Rzuca ognisty miecz i pokazuje faka.
Trzeba przyznać, mieli jaja.
Mieli jaja. Natomiast teraz już ich nie mają. <laughs>
Od tamtej pory aniołowie nie mogą pić alkoholu.
the rest of us, because from that day forward, God decreed that angels could no longer imbibe alcohol, hence all the spitting.
Ani kropelki.
So, for their insolence, God decreed that neither Loki nor Bartleby would ever be allowed back into paradise.
Za ten czyn Bóg wyrzucił ich z kraju i zakazał powrotu.
Were they sent to hell?
Są w piekle?
Worse, Wisconsin.
Gorzej, w Wisconsin.
W czasie, gdy anioły odbywają swoją karę, chrześcijaństwo przechodzi metamorfozę.
Pewien biskup w parafii w New Jersey wprowadza nową kampanię marketingową. Katolicyzm.
Wow!
Przed wami pierwszy z pomysłów kampanii Katolicyzm Wow.
With great pleasure that I present you with the first of many revamps the Catholicism Wow campaign will unveil over the next year. Now, doesn't it pop Buddy Christ?
Chrystek.
I to jest tak naprawdę początek filmu i cała intryga, bo
Polega na tym, że jeżeli przejdziesz przed bramą, przed łukiem,
jeśli wejdziesz do kościoła,
jeżeli wejdziesz do kościoła, wszystkie twoje grzechy są automatycznie odpuszczone.
zaczynasz czystym kontem, taki odpust. No generalnie w katolicyzmie, w chrześcijaństwie była taka tradycja, że w średniowieczu się kupowało w kościele odpusty na konkretną ilość lat i za te lata kasowało się grzechy.
Odpusty.
No i tu jest taki odpust permanentny.
No, jak tylko wejdziesz do kościoła, czyli
Jak tylko wejdziesz do kościoła, tak, to Bóg odpuszcza wszystkie grzechy. I tak będzie. To nie jest tak, że ksiądz sobie wymyślił i to jest bzdura, tylko Jeden z dogmatów wiary naszej opiera się na tym, że Bóg powiedział świętemu Piotrowi, że to, co ty uczynisz na ziemi, Jezus powiedział, tak, ale to Bóg, bo Bóg jest w trzech osobach.
Że to, co człowiek... Jezus.
To, co ty uczynisz na ziemi, to ja uczynię w niebie.
Ziemi.
To znaczy, że jeśli papież zaakceptował taką kampanię,
Że pod łukiem wszystko jest odpuszczone.
to znaczy, że Bóg nie ma wyjścia i on musi odpuścić wszystkim grzechy.
A to
Zajebiście, nie? <laughs>
oznacza jedno. Jeżeli nasze dwa aniołki pozbawią się skrzydeł i staną się ludźmi i przejdą przez bramę i potem się zabiją, będą musiały pójść do nieba. A to oznacza jedno.
Koniec świata.
Bo Bóg się pomylił.
Tak, kolejnym dogmatów wiary, to jest najważniejszy dogmatów naszej wiary, wiary katolickiej, wiary chrześcijańskiej, jest to, że Bóg jest nieomylny.
Bóg jest nieomylny.
Jeśli nasi dwaj aniołowie, Bartleby i Loki, dostaną odpuszczenie grzechów i wrócą do nieba, podważą ten dogmat i tak, no to wszystko ulegnie odwróceniu.
I świat się zawali.
Czarne, białe, niebyt, wbyt i tak dalej.
So what? They beat the system.
Pokonali system, brawo.
Good for them.
In all its form and splendor functions solely on one principle.
Wszelkie istnienie opiera się na jednej zasadzie.
God is infallible.
Bóg jest nieomylny.
To prove him wrong would undo reality and everything that is.
Obalenie tego dogmatu spowoduje, że czarne będzie białym,
Up would become down, black would become white.
a istnienie obróci się w niebyt.
Existence would become nothingness, in essence. If they're allowed to enter that church, they'll unmake the world.
Krótko mówiąc, jeśli przekroczą bramy kościoła, świat zniknie.
If this is so major, why are you talking to me?
Skoro to takie ważne, niech Bóg się tym zajmie.
Why doesn't God do something about it?
No co, no dowiadujemy się, że Bóg zniknął. Nie ma go, nie ma z nim kontaktu.
However, if you should decide to stop being selfish and accept your responsibility,
Ale jak się zdecydujesz, dostaniesz pomocników. Więcej aniołów?
prophets.
Proroków.
No i Bethany dowiaduje się, że spotka dwóch proroków, którzy pomogą jej w tej krucjacie.
Krucjacie uratowania świata.
Tak, bo celem Bethany jest powstrzymanie Bartleby'ego i Lokiego od wejścia do kościoła w New Jersey.
Jako ludzie.
The one who speaks,
Ten, który będzie mówił, dużo mówił,
and he will, at great length, whether you want him to or not, will make mention of himself as a prophet.
poda się za proroka.
The other one, well, he's a quiet type.
Drugi jest cichy.
Now how about that shit?
Gówniane miasto.
Fuck this town, man. I'm going back to Jersey and start up the business again.
Wracam do Jersey lać gnojstwo na ulicach jak prawdziwy prorok.
I could kick the shit out of all the kids in Red Bank and make myself a profit.
Prophets.
Dwóch proroków.
Two of them.
No i mamy zarys, mniej więcej taki jest zarys fabuły.
No i teraz, to jest problematyka filmu. Jaki jest cel naszych bohaterów w ogóle, w jakich okolicznościach się poznają?
Cichy Bob i Jay chcą zaruchać.
No więc trafiają pod klinikę aborcyjną.
Bo tam są najbardziej wyzwolone kobiety.
Dokładnie. I co? I ratują naszą główną bohaterkę Bethany z rąk piekielnych bliźniaków, trojaczków.
Jezu. To było dziwne.
To jest straszne. Słuchajcie, takie czternastolatki jeżdżące na wrotkach z kijami hotelowymi, tłukące ludzi hokejowymi, no mówię hokejowymi, hotelowe, <laughs> nie hotelowe, kije hotelowe.
Hokejowymi, hokejowymi. Kijek hotelowe. To byłoby... Taki kij hotelowy. Kijek hotelowy.
Tak. I ratują Bethany. I tu zaczyna się przygoda Bethany. Więc po wprowadzeniu postaci mamy wprowadzenie problematyki.
Dobra. A problematyką wprowadza nam Metatron.
Metatron, czyli Alan Rickman.
I to trzeba przyznać, była świetna rola.
O Jezu, mistrzowska. Czy w ogóle Rickman, chyba nie znam jego roli, która nie byłaby rewelacyjna.